Nazywam się Małgorzata Urbaś i witam Was w programie Fintek Reporter, gdzie zapoznamy się z najciekawszymi wydarzeniami ze świata fintechu. Oszuści kochają Black Friday prawie tak samo jak kupujący. Wraz ze wzrostem popularności Black Friday i Cyber Monday rośnie zagrożenie ze strony cyberprzestępców. Przełom listopada i grudnia to czas, w którym odnotowuje się o osiemnaście procent więcej prób oszustw niż w innych okresach roku. Z danych A C I Worldwide wynika, że jeden i trzydzieści sześć procent transakcji wykonanych w trakcie Black Friday oraz jeden procent transakcji w trakcie Cyber Monday może być próbą oszustwa. Straty kupujących mogą iść w tysiące dolarów. Co czwarty polski konsument poluje na okazję w internecie. To kluczowy okres dla branży e-commerce, ponieważ jak wynika z danych PayPal, sprzedaż rośnie wówczas nawet dziesięciokrotnie. Jeżeli chcecie przedyskutować któryś z tych tematów z naszymi ekspertami, zapraszamy do grupy Sfintechowani, do której link znajdziecie pod tym filmem. Zapoznacie się tam z najciekawszymi informacjami ze świata fintechu.